CHEMA Elektromet Spółdzielnia Pracy jest prywatnym przedsiębiorstwem farmaceutycznym, działającym na rynku już od ponad pięćdziesięciu lat. Firma posiada dwa zakłady produkcyjne, w których wytwarza produkty lecznicze i wyroby medyczne. Strategicznym celem działalności CHEMA Elektromet Spółdzielni Pracy jest produkcja farmaceutyków najwyższej jakości, zaspokajających określone terapeutyczne wymagania, potrzeby i oczekiwania zarówno pacjentów, jak i środowiska medycznego. W ofercie firmy znajduje się ponad osiemdziesiąt różnych produktów, głównie dla stomatologów i dermatologów. Produkcja dermatologiczna to głównie maści antybiotykowe z rozmaitymi substancjami czynnymi mającymi zastosowanie w większości chorobach skóry. Produkcja stomatologiczna to głównie wyroby medyczne niezbędne w każdym gabinecie stomatologicznym. Produkujemy wyroby medyczne i produkty lecznicze stosowane w stomatologii zachowawczej, endodoncji, chirurgii szczękowo-twarzowej, protetyce stomatologicznej oraz preparaty stosowane w profilaktyce i leczeniu próchnicy i chorób przyzębia. Firma dysponuje laboratoriami fizykochemicznym i mikrobiologicznym, które posiadają odpowiednie pomieszczenia, boks jałowy do wykonywania badań czystości mikrobiologicznej i wyposażenie kontrolno-pomiarowe, to jest spektrofotometry, aparaty H P L C i nowoczesny R S L C do ultraszybkiej chromatografii cieczowej oraz titratrory i aparaty do pomiaru właściwości fizykochemicznych substancji, lepkości, gęstości, pH, przewodnictwa. Jako wytwórca produktów leczniczych stosujemy system jakości oparty na zasadach G M P. Posiadamy certyfikat G M P wydany przez Głównego Inspektora Farmaceutycznego. Jako wytwórca wyrobów medycznych stosujemy system zarządzania jakością spełniający wymagania normy I S O dziewięć tysięcy jeden, I S O trzynaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć do dwa tysiące pięć oraz ustawy o wyrobach medycznych. Ponad pięćdziesiąt lat doświadczenia daje Państwu komfort bezpieczeństwa i pewność, że wyroby CHEMA Elektromet to właściwe dla Państwa rozwiązania i technologie.